Jak się czuje trener złotego medalisty Mistrzostw Świata?
Myślę wspaniale, ale takie większe przemyślenia to dopiero przyjdą. Na razie jesteśmy na gorąco po konkursie i cały czas w takim zamieszaniu, co jak widać tutaj cały czas ma miejsce, także na razie wspaniale, ale jeszcze bardziej tego nie analizujemy.
Duże były tam nerwy?
Proszę?
Czy nerwy były duże?
Znaczy nie było tyle nerwów, co takich z taktycznymi rzeczami były nerwy, którą belkę ustawić, tam dosyć dużo zagrywek było takich taktycznych i trzeba było to wszystko dobrze wyczekać, wybrać, podjąć odpowiednią decyzję, a reszta była w nogach Kamila.
O obniżaniu belki myślałeś?
Była obniżona belka. Myśmy obniżyli dwie belki w stosunku do tego, co było ustalone na początku serii.
Czy te dwa skoki Kamila były takie, jak tego chcieliście, czy tam jeszcze czegoś brakowało?
Zawsze brakuje, zawsze jest jakiś kroczek, który można zrobić, gdzieś można być lepszym, natomiast na tą chwilę one były wystarczające do tego, aby osiągnąć piękne i myślę, śmiało można powiedzieć, historyczne zwycięstwo.
Przed konkursem jakikolwiek medal bralibyście w ciemno, czy celowaliście w złoto?
O, nie myśleliśmy bardzo o medalach, chcieliśmy przede wszystkim walczyć o te medale, bo na to było stać zawodników, myślę, że nie tylko Kamila. Natomiast takie branie w ciemno jakiegoś medalu, jakiejś pozycji jest ryzykowne. Myślę, że jeśli zawodnik ma faktycznie szansę, aby walczyć o te najwyższe lokaty, trzeba podjąć ryzyko walki.
Zapowiadałeś tam taką zaciętą rywalizację i faktycznie było bardzo ciasno. Czy po tym drugim skoku od razu czułeś, że to jest na złoto, czy tam były jakieś dodatkowe nerwy jeszcze?
Myślę, że gdyby belka nie była obniżona, wtedy można byłoby mieć jakieś wątpliwości. Natomiast w przypadku belki obniżonej mamy podgląd w telewizji, widzimy tą linię, którą widzą kibice w telewizji. Jeśli zawodnik skacze za tą linię, no to można być prawie pewnym, że wszystko jest ok.
Pozostali zawodnicy wykonali zadanie, czy można mieć jakieś zarzuty?
Dzisiaj skakał słabiej Maciek Kot. Nie skakał tak dobrze. Mieliśmy do czynienia z podobnymi błędami, jakie występowały u niego podczas konkursów, a raczej nawet kwalifikacji w Willingen, gdzie to wszystko nie do końca funkcjonowało i trzeba to szybciutko skorygować, żeby był gotowy do startu w konkursie drużynowym.
To jeszcze raz gratuluję, no i życzę powodzenia w konkursie drużynowym.
Dziękuję bardzo.